Czy wiedziałeś, że zanurzanie się w takiej fantazji, co by było, gdybym cofnął się w czasie i zmienił jedno albo kilka rzeczy i naprawił jakieś swoje błędy, jest to forma nienawiści wobec samego siebie? Jeśli nie, to nie przejmuj się. Sam niedawno to odkryłem. Dlaczego niskie poczucie własnej wartości i nienawiść do siebie idą w parze? Skąd dostrzegamy w lewicowych i prawicowych aktywistach tyle hipokryzji i nienawiści do siebie nawzajem? Odpowiadam o tym w ostatnim punkcie dzisiejszej animacji. Dlaczego miłość do samego siebie i nienawiść są do siebie podobne? Gdybym wiedział to wszystko wcześniej, z pewnością oszczędziłbym samemu sobie wielu nieprzyjemności. Przygotowałem 4 sytuacje, w których nienawidząc siebie robimy sobie trwałą krzywdę. A jak bardzo ty nienawidzisz samego siebie? Sprawdźmy to. Pierwsza sytuacja. Bierzemy siebie samych na zakładników. Naiwnością jest twierdzić, że skoro zimna wojna się skończyła, to skończyło się też zagrożenie, jakie sami na siebie możemy sprowadzić bronią atomową. Mówię tutaj o cywilizacji. Było w XX wieku kilka sytuacji, w których o mały włos kraje posiadające arsenał nuklearny nie odpaliły rakiet zarówno w ofensywie, jak i w odwecie. Cały mechanizm samozachowawczy opiera się na tym, że nikt nie odpala rakiet, bo zanim te dolecą, przeciwnik w odwecie może, i z reguły to zrobi, odpali swoje rakiety. Przeciwnik jednak nie zredukuje swojego arsenału, bo straciłby straszak. To patowa sytuacja, w której sami siebie na planecie wprowadziliśmy. Sami siebie bierzemy jako zakładnicy. Jesteśmy więc zakładnikami własnych zbrojeń. Oraz co gorsze, możemy dostać ekstra dawkę stresu od czasu do czasu, gdy do władzy nad przyciskami nuklearnymi dochodzą liderzy o ego urażonego ośmiolatka, któremu rodzice ograniczają czas na konsoli przez wyłączanie prądu w mieszkaniu. Więc teraz przenieśmy tę analogię na samych siebie. Mamy w sobie pewne cechy, których nie lubimy i są rzeczy, których nienawidzimy. Nienawidzimy tak bardzo, że wywołują u nas silny emocjonalny odruch, nad którym ciężko zapanować. Jednym słowem, rzeczy, które w sobie nienawidzimy, strzelają do nas rakietami atomowymi. Takim koronnym przykładem jest nienawidzenie własnego poczucia niskiej wartości. Bardzo typowe. Jaka jest wtedy nasza świadoma odpowiedź? Nazywanie siebie głupim, nieudacznikiem, życiowym przegrywem i gorzej. Czyli w tym przykładzie nasza niska samoocena tak bardzo wzbudza naszą niechęć, że wywołuje bardzo silną reakcję emocjonalną. Ta reakcja emocjonalna jest oczywiście niechciana, podobnie zresztą jak niska samoocena, co w odpowiedzi prowadzi do autoagresywnego wybuchu nienawiści do samego siebie, do nazywania siebie różnymi epitetami. Sytuacja jest o tyle paradoksalna, że pierwsze emocje związane z sytuacją niskiego poczucia własnej wartości są tak niewygodne i nieprzyjemne, że autoagresywna odpowiedź i samoponiżenie jest dla wielu jedynym sposobem na obniżenie tego napięcia. Tworzy to jednak kaskadę innych problemów. Stajemy się więc zakładnikami samych siebie, to znaczy, że zaczynamy unikać sytuacji, które wzbudzają w nas niekontrolowane, niechciane emocje, tylko po to, by nie wyrzucać sobie, że jesteśmy tacy czy owacy. Zarówno unikając konfrontacji z własnymi słabościami, czy umacniając poniżenie i nienawiść do siebie, umacniamy tylko niskie poczucie własnej wartości. Stajemy się zakładnikiem tych atomowych relacji pomiędzy naszą zawyżoną niechęcią, jaką wzbudzają nasze wady, a tym, jak się po ich wystąpieniu traktujemy. Co z tym zrobić? Jest niewiele opcji. Jedną z nich jest rozważenie terapii u doświadczonego psychologa, gdyż tak silnie emocjonalne reakcje mogą być ugruntowane w traumach i w silnie zaburzonym postrzeganiu samego siebie. W szczególności istotne jest to, gdy poniżaniu samego siebie towarzyszą też sytuacje robienia sobie krzywdy. Będziesz w tej sytuacji za to ekstra dodatkowo sfrustrowany, sięgając po ślepe zaułki tak zwanej psychologii pozytywnej, jak afirmacje czy myślenie pozytywne. Jeśli jesteś w mrocznym, frustrującym miejscu, to musisz sięgnąć po realne narzędzia. Tak samo jak wdepniesz w krowi placek, nie perfumujesz tego i udajesz, że wszystko jest okej, tylko czyścisz starannie buta. Druga sytuacja, w której nienawidzimy samych siebie. Rozmyślamy, co by było gdyby. Co by było, gdybym parę lat temu nie związał się z tą dziewczyną czy z tym chłopakiem? Co by było, gdybym pomógł swoim rodzicom? Co by było, gdybym zainwestował w bitcoina albo podjął tę konkretną ścieżkę zawodową? Wizji można snuć tysiące i jest to element mocno uzależniającego fantazjowania, w które często wpadają osoby, które są silnie rozczarowane swoją obecną sytuacją. Ciężko się dziwić, jeśli perspektywy poprawy wydają się odległe lub niemożliwe, że osoby sięgają po takie fantazje i wręcz uzależniają się od nich, niosąc sobie chwilową ulgę w tym rozczarowaniu. Problem polega na tym, że jeśli coś takiego esencjonalnego zmieniłoby się w twojej przeszłości, to obecnie byłbyś zupełnie inną osobą. Zupełnie. Wypominanie sobie, że czegoś się nie zrobiło, choć pozbawione sensu, bo nieodwracalne, jest rozdrapywaniem starych ran, ale również odciąganiem uwagi od bieżących wyzwań. Przeszłość trzeba zrozumieć, można się z nią konfrontować i wyciągać z niej lekcje, jednak odpływać w hipotetycznych rozważaniach to zdecydowanie forma autoagresji. Co robić w takiej sytuacji? Z pewnością warto zwracać uwagę, kiedy odpływamy w takie fantazje i jaki rodzaj niepokoju próbujemy tymi fantazjami ugasić. Tego typu fantazje służą w naszej głowie trochę jak taka proteza działania i sukcesu, dając na chwilę ulgę. Problem polega na tym, że w praktyce nic się nie zmienia. Warto więc rozpocząć od identyfikacji momentów i tego, jaki niepokój próbujesz ugasić.
Trzecia sytuacja. Nienawiść do siebie i miłość do siebie mają wiele wspólnego. To, co niewątpliwie łączy uczucie nienawiści i miłości, to pewnego rodzaju zaborczość. Lubimy pielęgnować oba te uczucia, ale też wypełniać je samodzielnie. Jeśli kogoś nienawidzimy, to chcemy tę nienawiść wylać na tę osobę osobiście, samodzielnie zemścić się, wyrównać rachunki, wymierzyć sprawiedliwość. Podobnie jest z miłością. Jesteśmy zaborczy i zazdrośni o obiekt naszych westchnień. Chcemy być przy nim. Najlepiej jeszcze móc go kontrolować, w szczególności w toksycznych wydaniach miłości. Ta cecha wspólna, jaką jest zaborczość, niesie nam istotną wiedzę na temat naszych potrzeb. Chodzi o potrzebę kontroli. W przypadku nienawiści do samego siebie uprawiamy ją, bo nie znamy innego sposobu, w jaki moglibyśmy zapanować nad sytuacją, która nas przerasta. Dlatego szybkim rozwiązaniem i odpowiedzią jest przypisanie całej trudnej sytuacji własnej ułomności. To rozwiązuje temat, bo skoro to nasza ułomność powoduje ekstremalnie stresową sytuację, to będziemy jej po prostu unikać. Niestety, często dotyczy to cech, z którymi konfrontujemy się regularnie, więc jest to nigdy nie kończący się wyrzut do samego siebie. Dwa słowa o poczuciu kontroli. Ono nie pojawi się wtedy, gdy ty dopasujesz się do niewygodnego miejsca, w którym nie ma tak wielu rozczarowań. Poczucie kontroli i sprawczości bierze się głównie z działania. Nie podejmując żadnych działań albo podejmując działania sabotujące swoją pewność siebie, będziesz cały czas w ciągłej potrzebie kontroli, gdyż nigdy nie odzyskasz jej, nawet częściowo. Więc zostaje ci tylko działanie. Czwarta rzecz. Nienawiść do siebie nie jest cnotą. Dajmy sobie czasem wmówić, że ponosimy jakąś odpowiedzialność albo że w dobrym tonie w danym środowisku jest wykonywanie takich aktów samobiczowania się. Niestety, dużo takiego sygnalizowania cnoty dostrzegamy w social mediach i co absolutnie fascynujące jest, że niezależnie od tego, do jakiej opcji politycznej ci bliżej, z pewnością masz kilka rzeczy z zakresu takich gestów na pokaz do zarzucenia tym, z którymi politycznie się nie zgadzasz. Dajmy na to, jeśli jesteś konserwatystą, możesz śmiało oburzać się o takie cyniczne sygnalizowanie cnoty przez lewicowców z dobrych domów, którzy w akcję solidarności z uciskanymi, ale bardziej na pokaz, żeby zdobyć punkty w danym środowisku. Będą wtedy pisali długie posty na Facebooku, zmieniali zdjęcia profilowe, awanturowali się w imieniu uciśnionych. Podobnie będzie z marketingiem wielkich korporacji, które używają tak zwanego tęczowego aktywizmu tylko po to, żeby zaskarbić sobie sympatię danej grupy klientów, a nie po to, żeby faktycznie solidaryzować się z grupami, które są dyskryminowane. Oczywiście nie sposób rozróżnić na tym poziomie sensownego aktywizmu od postawy na pokaz, która sama wydaje się szlachetna i dobra. No a teraz z drugiej strony, jeśli jesteś w jakimś stopniu postępowcem, to pewnie przywykłeś do hipokryzji konserwatystów tak bardzo, że prawie przestałeś ją dostrzegać. Mówię tu o takim sygnalizowaniu na przykład religijnych cnót, z Bogiem na ustach, ale z kochanką, trzecim małżeństwem i dziećmi na boku, z historią przemocy domowej i jeszcze pewnie do tego z alkoholizmem.
A to tylko jeden przykład. Przykładów można mnożyć. I nie jest to przypadek, że będąc na dowolnej stronie politycznego spektrum będziesz dostrzegał sygnalizowanie cnoty u innych, twoich przeciwników politycznych. Takie zachowania po prostu są naturalne dla człowieka jako istoty społecznej, jako takiej. By wpisać się w grupę, przynależeć do konkretnego plemienia, trzeba wykazać pewien wykaz wartości, wykonać taki akt, cyniczny lub szczery. I będzie on ostatecznie jakoś cię identyfikował. Problem polega na tym, że pewnego rodzaju akty w określonych grupach będą dawały ci bardzo fałszywy obraz samego siebie. I tu jest clue całego problemu. One mogą dać ci na przykład bardzo silne poczucie uprzywilejowania, jeżeli na przykład lubisz pokrzyczeć sobie, że biała Polska dla Polaków. Albo bardzo silne poczucie samonienawiści. Na przykład kiedy w kościele za mocno weźmiesz sobie do serca zasadę bycia grzesznym od urodzenia i zawsze. Czy na przykład kiedy za dużo nasłuchasz się, jaki to biały człowiek jest powodem wszystkich problemów na świecie, a w szczególności biały mężczyzna, winny od samego faktu urodzenia się takim, jaki się urodził. Popadanie w takie ekstrema jest formą autonienawiści i niezdrowego obrazu samego siebie, więc można żywić do samego siebie wrogość tylko z samego faktu chęci do przynależenia do danej grupy i danego plemienia. Na pokaz, żeby wszyscy zobaczyli, jaki jestem szlachetny, cnotliwy, jaki jestem skromny, jak bardzo się poświęcam. Nienawiść do siebie nigdy nie będzie cnotą, choć jako cnota może być postrzegany, czego przykładem niech będzie znana chyba każdemu fałszywa skromność. Jeśli jesteś aktywistą i chcesz naprawiać świat, to zrobisz znacznie więcej i będziesz dużo bardziej produktywną osobą, gdy zadbasz też o siebie. Dla mnie osobiście dobrze to wybrzmiewa w rodzicielstwie, gdzie często warto sobie przypominać zasadę, że szczęśliwi rodzice to szczęśliwe dziecko. Czyli najpierw dbanie o siebie i swój dobrostan, który może sprawić, że całe twoje otoczenie będzie lepsze. I z tą myślą cię zostawiam. Mam nadzieję, że choć odrobinę mniej nienawidzisz samego siebie. Dziękuję za twój czas. No i pamiętaj, pozostań nieprzeciętny. Cześć.